Melduję, że domy wyszły. Pierwsza dostawa już wyszła, na razie w rozmiarze trzy na sześć na dwa osiemdziesiąt wysokość, ale chyba będziemy zmieniać rozmiar, bo bardzo wielu kolegów się odezwało, czy by się nie dało tego zmieścić w trzydziestu pięciu metrach, bo do trzydziestu pięciu metrów to raz, że na zgłoszenie, dwa, że jako letniskowy, więc oni by chcieli do trzydziestu pięciu metrów. I wiesz, tak jak na początku się zastanawiałem, czy to w ogóle ma sens, tak powiem Ci, że wypróbowałem i według mnie nawet ma. Bo jeżeli mi, nie fachowcowi, przy użyciu dwudziestocentymetrowych stan-, ścian zewnętrznych udało się zbudować z takich dwóch segmentów, czyli do trzydziestu pięciu metrów, udało się zbudować dwie sypialnie, łazienka, salon, to ma to już sens, bo jako letniskowy to ma największy sens, bo jako letniskowy czy jako Airbnb to tego nikt nie przebije, nie? Dlatego że masz cztery tygodnie. Ja użyłem narożnej sofy takiej ikeowskiej, więc ewentualnie można przespać sześć osób, czyli na przykład jeżeli jest to domek nad jeziorem, to sześć osób może przyjechać na weekend i, i się w nim przespać. Natomiast jeżeli na przykład na kilka miesięcy byś go wynajmował, no to wtedy cztery osoby, dla rodziny to w zasadzie tylko dwa plus jeden, nie? Gdyby, gdyby chcieć w tym żyć całorocznie. Natomiast jest duża, pięciometrowa, pięć metrów kwadratowych łazienka, więc kurczę, naprawdę aż się zdziwiłem, co można z tego uzyskać. Też namawiałbym Ciebie, żebyś się pobawił po prostu i walnął projekt siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów. To jest naprawdę fajna zabawa, to jest naprawdę bardzo proste. Ściany wewnętrzne na razie dawaj siedem i pół, będziemy dawali, będziemy dawali siedem i pół, pięć, zobaczymy, czy pięć nie będzie zawiodło. Ja jestem za jak najprostszą bryłą domu, czyli za tym, żeby to było sześć na długość, razy tyle, razy dwa osiemdziesiąt, ile masz segmentów. Czyli na przykład pięć sześćdziesiąt dla dwóch, a jedenaście i dwa dla czterech, nie? Czyli jedenaście i dwa na, na sześć to to jest to, co my nazywamy siedemdziesięcioma metrami, nie? Że będziemy się, no bo słuchaj, tutaj jest taka sprawa, że jeżeli my użyjemy dwudziestocentymetrowej ściany, no według, według polskich norm, to już byśmy musieli użyć dwudziestu centymetrów styropianu, to my odejmujemy sobie strasznie dużo powierzchni mieszkalnej od wewnątrz, nie? A jako że to jest jedenaście i dwa razy sześć, czyli mamy tak naprawdę sześćdziesiąt siedem metrów, to możemy dodać z zewnątrz ocieplenie i ciągle zmieścić się w siedemdziesięciu, nie? I tutaj będziemy próbowali właśnie zrobić ofertę na siding z ociepleniem, ale na razie, na razie ja przyjąłem tak, że robię dla wszystkiego z tym dwudziestocentymetrowym od środka, ale wiem, że to nie jest optymalne. I powiem Ci, że strasznie dziękuję za tą możliwość w ogóle, bo To chyba jest jakieś obciążenie genetyczne albo coś, że nie mam wielkiego zaufania do fachowców, a do architektów jeszcze mniejsze. Ja mieszkałem w domu, który zaprojektował mój ojciec, który nie miał żadnego technicznego wykształcenia, dlatego że projekt, który dostał od architekta, nie nadawał się do niczego. No, miał mnóstwo rzeczy, które tylko debil mógł wymyśleć, wiesz, bo kiedyś na przykład paliło się w kotłowni węglem, więc wyjście z piwnicy było przez taki normalny przedpokój w, w domu, czyli jak popiół musiałeś wynosić czy coś, to, to po dywanie. No po prostu tylko debil mógł to wymyśleć. Wszystkiego były trzy pokoje w dużym domu. No i słuchaj, przeprojektował to facet na papierze milimetrowym, bo nie umiał tego robić. Przeprojektował to prosty facet bez żadnego technicznego wykształcenia i zmieścił w tym sześć pokoi, także wszyscy mieli oddzielne sypialnie, przeniósł do sieni schody z piwnicy, no zrobił wszystko, co, co trzeba. I czemu ci o tym mówię? Bo też cię do tego namawiam, bo o co chodzi? W normalnych domach budowanych w tym starym typie, nie? Murowanych i tak dalej, no to wymagania konstrukcji są takie, że przenoszenie jakichkolwiek ścian, poza już takimi typo, typowymi ściankami działowymi, wiąże się z przeprojektowywaniem wiązań, z przeprojektowywaniem, no bo to musi się trzymać tak jak, jak wiesz co, jak kartonowe pudełko, które jak skleisz, to ono jest sztywne i możesz na nim stanąć. Ale jak nie daj Bóg je rozłożysz, to składa się jak domek z kart, nie? A tutaj mamy tą wielką przewagę, że mamy konstrukcję od razu na przęsłach stalowych, w związku z tym mamy bardzo dużą dowolność, bardzo duże możliwości a propos aranżacji wnętrza, tak, żeby nam się dobrze mieszkało. Nie, bo wiesz o co chodzi, że artysta, no bo każdy architekt chce być artystą, ma jakieś tam swoje założenia. Ach, bo rodzina musi mieć wspólne miejsce do wspólnego czegoś tam, oni będą siedzieli i grali w brydża albo coś. A jak na przykład ty nie, nie grasz w brydża, a, a jak na przykład chcesz mieć swoje prywatne miejsce, gdzie chcesz coś porobić, popracować, poczytać, a nie jest dla ciebie ważne, żeby na ścianie było miejsce dla siedemdziesięciocalowego telewizora. Chociaż na przykład tutaj też architekci potrafią popełnić taki debilizm, że łeb urywa. I wiesz, to też u mnie idzie, idzie tak lawinowo, bo zacząłem szukać dużych przeszkleń. Dlatego, że jak widzę takie domy, jak, jak my tutaj sprowadzamy, no to wszędzie wstawiają ludzie olbrzymie przeszklenia. I tak, ja, który się namieszkałem bardzo dużo w tropikach, no to jakby Ja tego nie lubię, nie? Ale moda jest jaka jest. Nie, jak idziesz na ryby, to na wędkę nie zarzucasz jako przynęty truskawki, bo lubisz truskawki, tylko zakładasz robaka, bo ryby lubią robaki. Więc mi wmówiono tymi wszystkimi projektami, że ty lubisz robaki, że chcesz mieć dom, przez który przez cały dom widać, nie? Wielkie przeszklenia na jednej ścianie, wielkie przeszklenia na drugiej ścianie i potem się musisz martwić, czy ty nie masz przypadkiem majtek w samolociki i sąsiad się nie będzie z ciebie śmiał. No. A dlatego mam taką propozycję. Nie wiem jeszcze, kto mi ten konkurs sfinansuje, ale zróbmy konkurs na projekt nasz, twój, mój, wiesz, tego, kto będzie chciał mieszkać. Projekt takich domów z modułów, jak ja bym chciał mieszkać, jak ja chcę mieszkać. Bo wierzę w to, że jesteśmy wszyscy zakłamani, dlatego że z ludzi, którzy zamawiali designerski dom u architekta i byli z niego zadowoleni trzy lata po fakcie, znam zero. Mało tego, mam kolegę architekta, w tej chwili musiał wyjechać na Teneryfę, bo towarzystwo architeckie go niszczyło, który zajmował się jedną, jedyną rzeczą. Poprawiał designerskie i wizjonerskie projekty architektów tylko po to, żeby dało się w nich mieszkać. Rozumiesz? Bo architekt jest tak samo jak specjalista od reklamy. On nie robi reklamy, żebyś ty mógł sprzedać dany projekt. Nie? Mimo że produkt, mimo że ty płacisz za reklamę po to, żeby ona sprzedała twój produkt. Nie, nie, nie. On robi reklamę po to, żeby zaszpanować przed innymi frajerami od reklamy. I architekt tak samo. On ciebie ma gdzieś. On projektuje dom po to, żeby jego, ten dom reklamował jego jako architekta. I wydaje mi się, że właśnie w czasie, kiedy my możemy wszystko sami, to po prostu możemy zaprojektować taki dom, w jakim nam się będzie dobrze mieszkało. I sorry, ale ludzie, którzy modlą się do Courvoisiera czy do, do jakichś tam kretonów kolejnych, dla mnie nie są żadnym autorytetem. Nie będzie mi ktoś taki ustawiał, jak ja mam mieszkać. I te domy to jest wolność nie tylko dlatego, że kosztują grosze, nie tylko, że siedemdziesięciometrowy dom masz za czterdzieści tysięcy, nie? Tylko to jest wolność również dlatego, że to jest taki dom, jak ty chcesz.
Za twoje pieniądze, w związku z tym będzie taki, jak ty chcesz. O! Z programów, w jakich można to zrobić, to tak, dla trochę ambitniejszych kolegów jest SketchUp i SketchUp jest dostępny na wszystko, na peceta, na e, Androida, na iPhone'a i, i na Maca. Ja akurat te, te, tą wizualizację, którą zrobiłem tutaj, zrobiłem w Room Plannerze, dlatego że on ma od razu typowe ikeowskie meble. I chciałem wypróbować, no bo wiesz, moje założenie było takie, że kurczę, w trzydziestu pięciu metrach ja na pewno zmieszczę dwie sypialnie. Dlatego, że wiem, jak źle zaprojektowane są domy za, czy, czy mieszkania nawet i zawsze mnie to wkurza, w związku z tym a, na ambicje. Ale z drugiej strony, jak człowiek ma jakieś mocne założenie, czyli tak na przykład jak moje, że zmieszczę salon i dwie sypialnie, no to może powoli chodzić i próbować, wiesz, tak napychać kolanem, że a, to tutaj może być dziesięć centymetrów mniej, a nie, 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 to są jednak węższe łóżka. W związku z tym tego Room Plannera użyłem dlatego, że meble są typowe takie, jak są dostępne. Czyli nie trzeba niczego zamawiać, wiesz, że dokładnie, że nawet pralki są standardy, standaryzowane, nie? E, niestety tutaj w, w tej wizualizacji, jak widzisz, są nie chińskie okna, bo są standardowe, bo chińskich nie było, więc e, to nie będzie do końca tak wyglądało, to raczej plan poglądowy. Też się zastanawiałem nad umieszczeniem tych okien, ale wiesz, jakie są wymagania, że y, o, ściana może być trzy metry od granicy działki, no bo nie oszukujmy się, ten dom bardzo często ludzie będą stawiali na malutkich działkach. Natomiast ściana z oknami może być co najmniej cztery metry od granicy działki. I teraz jest tak, że na każde pięćset metrów ma prawo przypadać jeden taki dom, na każde pięćset metrów działki, ale mimo to można go postawić na działce mniejszej niż pięćset metrowa. Nie? Tutaj jeszcze nie ma rozprowadzonej instalacji elektrycznej i wiesz co, tutaj się będziemy trochę kłócić. Dlatego, że tak, ja jestem przeciwko polskiemu genialnemu pomysłowi na instalację elektryczną przy ziemi, dlatego że według mnie to jest strasznie awaryjna rzecz. I mało tego, w momencie, kiedy wszyscy oszczędzają, kiedy wszystkie firmy zaczynają dawać takiej długości dosłownie przewody elektryczne, w tym momencie wydaje mi się, że i bezpieczniej jest zrobić to na, na wysokości te metr dwadzieścia czy, czy no chociażby dziewięćdziesiąt centymetrów nad ziemią.
I dwa, że ja bym chciał, jak to elektryk, nie, dać instalację zewnętrzną, czyli nie wpuszczać tego w ogóle w ściany, bo to podraża montaż, tylko po prostu wybrać fajne, ładne listwy i spróbować zamiast to ukrywać, to zrobić te listwy tak, żeby one dodawały, a nie odejmowały wnętrzu. Bo wtedy mamy i bardzo prostą instalację do rozbudowy, bo też wiesz, jest taka możliwość, że ten dom będzie kupiony jako trzydziestopięciometrowy za dwadzieścia tysięcy i w momencie, kiedy na przykład no, trafi ci się, trafią ci się wakacje w Szwajcarii i przywieziesz kolejne siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt tysięcy i powiesz, no dobra, no to trudno, Ferrari musi poczekać do przyszłego roku, to ja sobie powiększę dom dwukrotnie, nie? No i dostawiasz, dostawiasz następne dwa segmenty. I w tym momencie na przykład rozbudowa takiej instalacji w listwach, w sensie takiej nie, nie, nie w ścianach, tylko puszczonych, puszczonych w listwach, to moment, prawda? Moment i już. I już masz siedemdziesięciometrowy dom. Szanowne draństwo, siadamy do programów i przysyłamy. Naprawdę nie powiem Ci jeszcze, kto, kto przysponsoruje. Będziemy robili konkurs na pewno. Poszukam sponsora, a jak nie, no to trudno, no najwyżej pójdę z torbami i, i te nagrody jakieś ufunduję sam. Hej, na razie.